Z administracyjnego punktu widzenia studenci mają zazwyczaj różnego rodzaju obowiązki związane z praktykami zawodowymi, tak? I jeżeli chodzi o praktyki i staże zawodowe, bardzo często spotykam się z takimi postawami studentów, które mniej więcej manifestują się tym, że to jest taki trudny, niechciany, odrzucany albo w jakiś sposób taki, że kombinujemy. Najzwyczajniej studenci kombinują ze stażami, tak? Wybierają je albo tylko z obowiązku, albo wybierając je szukają takich miejsc, gdzie pracodawca właśnie kooperujący z uczelnią jedynie im potwierdzi, tak, te, te staże, te praktyki, nie angażują się, nie wybierają ze szczególną troską tych staży i tych praktyk. No i co się wtedy dzieje? Odbierają sobie bardzo ważną szansę na to, żeby rzeczywiście dotknąć i zrozumieć, czym jest w ogóle pierwsza praca, rynek pracy, zderzyć się ze swoim wyobrażeniem, skonfrontować swoje wyobrażenie w ogóle o sobie, o swoich umiejętnościach, zarówno tych umiejętnościach czysto zawodowych, jak i tych umiejętnościach społecznych, tak, budowania relacji, komunikacji, bardzo wielu różnych rzeczy. I tu uważam, że studenci jakby nie rozumieją istoty samej funkcji staży i praktyk zawodowych. Często mają właśnie takie różnego rodzaju przekonania albo zasłyszane różne rzeczy. Natomiast w kontekście, w którym rozmawiamy, czyli jak zgromadzić najwięcej doświadczeń, jak wykorzystać czas studiowania do tego, żeby on nas jak najlepiej przygotowywał do wejścia na rynek pracy, okazuje się, że właśnie ten aspekt praktyk i staży zawodowych jest najcenniejszy, bo to one nam mogą odpowiedzieć na pytanie, czy to wyobrażenie nasze o danym typie pracy, charakterze organizacji, różnego rodzaju specjalizacji, którą wyobraziliśmy sobie, wymarzyliśmy sobie na przyszłość, czy ona rzeczywiście jest taka, jak sobie ją wyobraziliśmy? Czy my rzeczywiście do tego pasujemy? Czy to nasze wyobrażenie na przykład fantastycznie wyglądających na instagramowych wallach korporacji i pięknie wyglądających młodych ludzi w garniturach, to jest środowisko, w którym chcielibyśmy na przykład pracować, tak? I to jest kultura organizacyjna, która sprawiłaby, że czulibyśmy się tam dobrze i moglibyśmy realizować swoje pasje i obowiązki zawodowe. Albo czy dany charakter pracy na danym stanowisku jest dokładnie tym, co sobie wyobrażaliśmy. Więc dotknięcie tej rzeczywistości takiej zawodowej poprzez staże, programy, różnego rodzaju praktyki powinno być dla nas takim, taką fazą i takimi okolicznościami, które bardzo świadomie wybieramy i bardzo świadomie przeżywamy i wyciągamy stamtąd wiele różnych wniosków i refleksji. I jeżeli takich praktyk, staży i doświadczeń zawodowych możemy w czasie studiów zgromadzić wiele, to powinniśmy bardzo chętnie po nie po pierwsze sięgać, po drugie dobrze się do nich przygotowywać i dobrze wybierać te miejsca, w których to się będzie działo i rzeczywiście wykorzystywać ten czas, który tam jesteśmy, w taki bardzo świadomy i dojrzały sposób, żeby naprawdę po ich zakończeniu można było odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to jest właśnie to, czego szukałem, czy też nie, żeby zrewidować swoje założenia, które często oparte są na pewnym wyobrażeniu nigdzie z niczym niezderzonym i niezweryfikowanym.